Siemanko, z tej strony Wiktornex, dzisiaj kolejny odcinek, dzisiaj znowu odcinek z Blackie.
Siema.
No właśnie. I dzisiaj ogólnie zagramy znowu Squid Game, a tylko sobie przyciszę, żeby było lepiej słychać Szymka, bo...
Bo trochę no, słuchać.
Don't leave, don't leave. <laughs> Realmse, dobra. No i dzisiaj będziemy znowu grali. Ogólnie jest to ten sam dzień, kiedy nagrałem tamten odcinek, ale wrzucam go dzień po tamtym odcinku. Wiem, to brzmi jak Matrix, ale no. No i dzisiaj razem będziemy grali. W ogóle ja nie oglądałem filmu, a Szymek oglądał, więc no, on bardziej ogarnia. Mi się wydaje.
No, wydaje się, nie.
Też mi się tak wydaje, że będziesz więcej wiedział o tej grze, bo ja, w sensie o postaciach mi się wydaje bardziej, bo ja nie ogarniam postaci.
Znaczy, wiem, o co chodziła historia, bo sobie obejrzałem skrót tak jakby, o co chodziło.
A to jest serial, czy to... A to jest serial, czy co to jest?
Nie, film, po prostu opowiadający o pewnym facecie, który po prostu, no właśnie, ja tak trudno umiem tłumaczyć.
A to był film, dobra, bo ja myślałem, że to był serial, wiesz? Taki kilkuodcinkowy.
Film to jest.
O, elo.
O panu jakby, który po prostu weszedł właśnie, no, kurde, stary, bo jebłem mikrofonem, tak, niechcący.
To nie miał kasy. <laughs> Jaka twoja postać jest?
Kiedy zacznie się gra? No, no minuta została, zajebiście.
Jaka minuta?
Ile czasu
Czekaj. O, już chyba jest, tak, jest. Zaczyna się.
Aha, no to licznik był zjebany.
I tutaj jest tak, bo ja już w to grałem, więc ja ci powiem, nie?
No.
Tutaj jest tak, że jak masz, ona, możesz sobie podgłośnić grę, nie?
No.
Bo u niej jest tak, że ona kończy opowiadankę i trzeba stanąć.
No. Dobra, wiem.
I jak jest czerwone,
Tak, dobra, nie musisz mówić.
no.
Wiem, o co chodzi.
I trzeba, niektórzy tutaj taki odstrzał dostali, to na odcinku zobaczę, że jak już nagrałem. A w ogóle to czasami jest ta gra zbugowana, bo ja widziałem ludzi, co szli i się zatrzymywali, jak było czerwone i nie dostawali ostrzału, takie trochę dziwne.
Mm.
Dobra, jest. Uuu, obok mnie dostał.
Nie.
Biedny typ. Myślałem, że dostanę odstrzał. Bo się ruszyłem, jak było czerwone. Uuu.
Uuu.
O, cztery! Cztery osoby dostały odstrzał, ale mam lagi.
Nie.
Uuu.
Jest.
Ja czasami stoję nawet przed, bo już wiem, że dostał. Uuu. Kto to dostał? O, biedny koleś. Czy ty właśnie skoczyłeś i cię nie zabiło?
No właśnie kilka razy tak zrobiłem.
O.
Nie.
Kogoś z tyłu zabija.
Zajdę. Zajdę. Uff.
Jestem gdzieś bardziej z tyłu, ty już jesteś prawie pierwszy.
Zajdę, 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 zajdę.
Uważaj.
Nice. <laughs> Zaszłem.
Udało ci się jako pierwszy. Ja idę. Można nią skoczyć XD.
Uuu. Jezu, jakie złe.
Ja wolę stanąć nadal. Dobra, S, siema. Uff, udało się. Żyjemy.
Dzieci. Ja pierdolę.
GG, motherfucker. Pa, mogę cię pchnąć, masz.
To jest dopiero... O, serio?
Mogę cię... <laughs> Tak, można to pchać normalnie, pa.
Można wpierdolić komuś?
Mogę kogoś wywalić w powietrze. Jest piękne.
Jak?
<laughs>
Jak to robić? What?
Jedynką naciskasz, bo masz przedmiot push.
To jest... No widzę, tak, jest push, czyli atak sobie. Znaczy no.
I tak można kogoś wywalić. Ja nie wywalałem, bo nie jestem aż takim złym człowiekiem.
Ja ci jebnę zaraz.
Ktoś tam w ogóle skacze sobie. A, bo on już przeszedł XD.
Nie mogę.
<laughs> Co to było?
Zatrzymajmy ją! Zatrzymajmy ją. Dawaj, dawaj.
Laleczko nie, laleczko czaki.
Zatrzymaj ją.
Co to dwa? A, myślałem, że to ty. A, bo ci co już tu przeszli, to żyją cały czas, okej.
Nie.
Bo oni się cały czas ruszają.
Ja pierdolę. Ktoś mnie chce wyrzucić.
22.
Aha, oni...
My się nawzajem wywalamy.
Oni robią.
Chodź tu, Bleki. Łapię cię. Łapię cię, chodź tu. Chodź tu. Chodź tu. <laughs> Łapię cię. Push. No co na mnie skaczesz? Chodź tu.
Zostaw mnie.
Chodź tu. O, jest.
O ty kurwa.
Jak cię wywaliło pięknie.
Przewrotkę zrobiłem. Ty kurde.
O.
O, nice.
<laughs> Jak na mordę się wywaliły. Ej, dwóch dostał odstrzał.
O, zostawił.
Czemu oni dostaje odstrzał?
Najwidoczniej <laughs> taki mieli.
A może tam byli jacyś ci, awkowie, dobra. Może ktoś... O nie!
Możliwe.
Wiesz, co to jest? Musisz
Tego już nie. Aha, wiem! Tak, tak.
naciskać myszką tam, gdzie jest wzór. Bo inaczej jak gdzie indziej nacisniesz, zostajesz wyeliminowany. Ja się bardzo przy tym stresuję.
Tak.
Możesz naciskać, a możesz to na przykład cały czas trzymać, co nie?
Bo to była
Ja cały czas mam na przykład kółko, więc łatwo. Może tym razem będę naciskał, może mi lepiej pójdzie.
Skrobanie to jest. O, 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 o.
Ktoś dostał odstrzał. Dwóch! Już? Dobra, udało mi się. Myślałem, że przegram, bo nie zauważyłem nawet gdzie. Myślałem, że to ty dostałeś odstrzał.
Nie mogę. Halo?
Gdzie ty jesteś?
Czego? Co ja?
Gdzie ty jesteś? A ty tu jesteś, elo.
What the...
Zrobiłeś to już.
No jestem, no zrobiłem.
A co miałeś? Ja miałem kółko. Ja cały czas mam kółka.
Ja wiem. To nasz...
Parasol?
Rożek, kurwa. A!
Trójkąt.
Rożek.
<laughs> Chodź tu, chodź tu.
Zostaw mnie. Rożek miałem.
O, i teraz będzie coś ciekawego. Chyba wiesz, co było w Squid Game, jak się przechodziło tamto.
Będzie noc, która wszyscy będą umierać tak jakby.
Dokładnie. Będą się napierdalać. A ja nie będę nikogo zabijał, ja się zawsze chowam, bo to jest najgorsze.
Jest. Dobra, to ja sobie skitram się w najlepszym może miejscu. Help me.
Może z pierwszej osoby zacznę też grać czasami. Śmiesznie będzie.
O.
Z pierwszej osoby.
I mamy kurde w 2 minuty. 2 minuty.
I musimy poczekać, nie? Musimy poczekać, aż nam kije dadzą. I to dokładnie zacznie się teraz.
Gdzie ty jesteś w ogóle?
Teraz nam dają kije do bicia.
Tak.
Ty skaczesz tam z jakimś typem. <laughs> Spadłeś. Ja jestem na tych dwóch takich ukośnych łóżkach.
Wiem.
Dwóch takich ukośnych.
Ojoj, ciemniutko jest. O nie!
Boję się, że ktoś zacznie mi napierdalać.
Widać.
Widać niki czasami.
No, widać, że niki. Ja też tak patrzę.
Ja kogoś tam zabijam. Chodź tu. Dobra, nie będę ją zabijał, niech sobie zostanie. Uważaj, ty się tam klepiesz, idę ci pomóc.
Nie, ja się nie klepię. Skitrałem się w miejscu, że nikt się chyba nie skapnie, gdzie jestem.
No ja też się kitram, bo to jest... To jest najgorsze to, że czasami ci to zadaje pół obrażeń, a czasami całe.
Siedzę sobie na drabince i nic nie robię.
A ja siedzę na takich dwóch odosobnionych łóżkach, są takie też piętrowe.
Mm.
Najgorsze będzie szklana podłoga będzie najgorsza.
Oj, to ja nie wiem, co to było ze szklaną podłogą.
Nie oglądałeś jeszcze tego?
Nie, nie widziałem.
To było coś, to jest coś takiego, teraz spoiler, ok? Czy nie chcesz spoilerów? Zobaczysz w grze.
Dawaj, i tak sobie obejrzę.
To jest tak, że masz takie dwa przejścia, gdzie są podwójne, masz szkło i tak leci, leci, leci.
No.
I jedno z nich jest nie tak, a drugie jest tak. I tak jest czasami na odwrót, czasami tak samo. Czyli na przykład jak masz jeden pokój i drugi i biegniesz, no to w jednym albo dostajesz odstrzał z jednej kulki, albo z drugiej, nie?
Mhm.
Coś w ten deseń, tak ci chciałem wytłumaczyć. O, jakaś typiara, idę ją zajebać, chodź tu, chodź tu.
Okej. A to coś nie za bardzo.
Weszła na moje łóżko, nie, teraz musi umrzeć, musi umrzeć. Musisz umrzeć. Weszłaś na moje łóżko. Skurwi. Chodź tu, chodź tu, skurwi. Wyszła na moje łóżko, no. Muszę ją zabić, chodź tu. No jaka uciekinierka? Czy to jest on, czy ona? Nie, to jest ona. Chodź tu. To jest ona, chodź tu.
Pójdę.
Tu nie ma dla nikogo miejsca w naszym składzie. A to jest on, dobra.
Yeah, boy. A go.
Pamiętaj, że można się jeszcze nawalać poza.
Czekaj, ile jest osób przeżyło? O, jesteś.
Mało właśnie, bo ja żyję. O, dostał ode mnie. Lepę. O, ucieka. <laughs> Dobrze, że ucieka. To jest dostanie odstrzałnia. I teraz musisz najbardziej klikać. O, jesteśmy w przeciwnych drużynach. Albo umrzesz. Musimy tak zrobić, żeby zremisować, dobra?
A, dobra, przeciąganie linii to jest linii.
No. I kto nie przeciągnie, ten przegrywa.
No.
Dobra. A ja jestem w tym dobry, bo ja w tym napierdzielam jak...
A to. A to myszką czy co? Czym?
Musisz klikać.
A, myszką.
Musisz klikać jak najmocniej. Uważaj! Żebyś nie umarł, bo chcę, żebyś przeżył. Dobra, żebyś przeżył. Zostawiamy cię. Ja cię zostawiam. Musisz jak najbardziej klikać. Ja nie klikam, bo ja...
No nie wiem.
Klikaj, klikaj, cały czas, cały czas. Lecisz, lecisz. Ja nic nie będę klikał. Ja chcę, żebyś przetrwał.
Ja nie mam tą rękę taką dobrą. <chuckles> A, nie mam tej dobrej ręki.
20 sekund, spokojnie wytrzymasz. Musisz przeżyć, musisz to przeżyć.
Czekaj, napiszę im. No kill.
Dawaj.
Kiss my friend.
Nie, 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 nie. Wygram 400! Dawaj 400. O tak, dawaj 500. Nie, 300.
A nie, to jest na...
400.
Ej, czemu ty w ogóle nie spadasz? Lol? <laughs> Jest!
Nice.
Przetrwałeś, uff.
I
I dobrze, bo będzie kolejna runda. <laughs> Teraz będzie...
jest.
To jest runda, której nigdy nie przeszłem. I jeszcze nie grałem w te kulki. Ja nie wiem, o co chodzi z tymi kulkami.
Ale mogłem na spokojnie klikać, nie musiałem tak napieprzać.
No, co to jest? O, właśnie to.
Okej.
Popatrz, Szymek, na to.
No. A, to lustra.
To jest tak jak w tych parkurach różnych.
I
Uważaj, uważaj, nie skacz. Jest na to plan.
wiem.
Najpierw skaczesz na jedno, a potem odskakujesz szybko na drugie.
A można iść na środek? Ej, po tej linii?
No. Nie da się.
Idę zobaczyć.
Próbowałem. O! Ej, da się.
Go, go. <chuckles> Ja się kitram.
<laughs> O.
I się skitrałem.
U. U.
Glitchuje to się mega.
Możesz mnie spektatować, jeżeli chcesz.
Mm.
A! Też miał.
Hajs. Nie będę dawał hajsu, żeby się respić. I co, zginąłeś?
Też. Dobra.
A nie, to jest
Kandel, Return to lobby, dawaj, jeszcze raz lecimy. Ale fajnie, nie? Fajna taka, bardzo fajna adaptacja.
Mhm.
Mi się bardzo podoba. Jesteś? Jesteś, elo. Dobra, ile? Minuta 30, dobra.
Mm.
To wrócimy do was po minucie 30, dobra.
XD!
Co to za skin?
To tak można? No widzę.
Można na pewno. Uuu, gdzie ona jest? O Boże, to wygląda źle.
Jak człowiek XD.
Falcoen. O Boże, to wygląda jak jakiś twór szatana. 20 sekund, dobra.
A, bo czekaj. Takiej jednej gry.
Boże.
Tylko jak ona się nazywała? Mam 50 centów, zajebiście.
Nice. A ja mam 200.
Do dolarów.
Jestem ciekawy, czy coś serio można kupywać skiny.
O, serio?
Aha, to za 500 kupuje się skina do baseballa.
Jakieś są kody? Kills.
Bardzo fajna możliwość na zarabianie, nie?
Informs.
Że robię skiny do baseballa.
O,
<laughs> Wiesz tak.
można jeszcze właśnie baseball.
No, dobra, ostatnia runda.
Założyć. Okej.
Dobra, pora umierać. Ciekawy jestem, jak to wygląda, jak cię odstrzeliwuje.
I znowu to.
No, bo to leci po kolei, nie?
Myślałem, że to jest lustro.
Ten też tak wygląda.
Mhm.
Jakieś męskie postacie dodali. Ale chujowo. Dobra. Dobra, gdzie ty jesteś? Będę obok ciebie, gdzie ty? Where are you?
Tu jestem. Tu, tu, tu.
O, siema, dobra. Dobra, będziemy lecieć obok siebie.
No to ciśniemy. Ciśniemy, ciśniemy.
Ciśniemy, ale się nie puszujemy z nikim, bo to nie ma sensu.
Czemu?
Dobra, stop. Uuu! Widziałem, jak dostała. Uuu, ale dostają po kolei. Już? Dobra.
Mm.
Laga miałem! Czemu dostałem ostrzał? Ej, laga miałem całkowitego. Dostałem ostrzał. Czekaj, zaraz zobaczę, jak ty grasz. O, jesteś. No, halo, czemu mi nie chce do ciebie wrócić? Co? Aha, wywaliło mnie do lobby XD. Nice. Nice game. Nice game gra.
Aj, ruszyłem się niepotrzebnie, aj, aj.
Umarłeś?
Tak, bo chciałem być szybszy i kliknąłem jednak.
Ajajaj. Dobra, to lecimy jeszcze raz. Ile?
Jak, oj, oj, jak oj, oj.
40 sekund, dobra, lecimy. Ale akurat powiem ci, że tutaj miałem laga, to był właśnie najgorsze. Jakbym nie miał laga, to bym to przeszedł jakoś, ale no lag, niestety. No, tak bywa z Roblox.
Ej, coś mi nie chce zrestartować. Halo.
Gdzie ty jesteś?
Ej, nie mogę, a... Mogę? W końcu.
Gdzie ty jesteś?
Nie mogło mi zrestartować.
20 sekund, dobra, lecimy. Jesteś już w tym?
Właśnie zachodzę.
To dobrze.
9, 7, 6, 5, 4.
O, widzę, jak idziesz. Nie, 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 to nie ty.
Nice, jestem.
Tak? Dobra. To cię nie widzę. Czekaj, czy nas do innej gry wywaliło?
Chyba tak. A nie?
Czekaj, zaraz zobaczę.
No zobaczymy, czekaj. I nie macie. Nie, nie macie.
Czyli nas... O. Wywaliło mnie.
Jesteś?
Wywaliło mnie z Robloxa?
Wywaliło? No cóż.
Ja pierdzielę. Nie. Nie. Spoko gierka, tylko no. Ma wiele błędów, jak widać.
Albo neta ci wyje... <laughs> Nie, no w sumie to by nie słyszeć.
Dobra, zaraz cię zaproszę. Zaprosiłem cię, dołącz.
Okej. Wiesz.
Minuta 30, no to na spokojnie, gdzie ty?
Kurde.
Where are you? Where are
Jest na pewno? Jest.
you? What the fuck is going on? Znasz to?
Dlaczego mnie chce opuścić królestwo?
What the fuck is going on? Nie, to tak bardzo pasuje. O, jest ta kasa nawet tutaj na górze pokazana. Ta świnka skarbonka, lol. Ale to dobra, no.
Jest?
Gdzie ty?
O lul.
Where are you?
Już dołączam.
A, <laughs> dopiero dołączasz. To ładnie wygląda. Tak, tylko ta kasa trochę. O, siema. Dobra, chodź, szybko. 40 sekund. Zobacz, widzisz na górze?
Widzę, widzę, patrzę.
Fajnie. Bardzo, bardzo ładnie jest.
Jest caluteńka.
Bardzo. Co tu pisze jeszcze? Aha, supportowanie go, dobra. No fajną gierkę stworzył, no ale bez przesady. Tu jest najlepszy gracz, który wygrał 127 razy. Ale to dosyć mało, nie? Tak dziwnie się wydaje, bardzo mało. Dużo na Robloxie jest osób, co mieli ponad kilka tysięcy, a tutaj jakaś osoba miała 150, 120.
No. Najwidoczniej to jest najnowsze. Znaczy ktoś zrobił od niedawna.
No to jest właśnie gra, która powstała jakieś 3 dni temu, 4, coś takiego. Ale już bije popularności, widać to. Ale spoko gierka bardzo, mi się bardzo podoba.
Mam kurde 50 tysięcy.
I według mnie jest to jedna z najlepiej zrobionych gier na Robloxa. Nie wiem, jakoś tak najbardziej mi pasuje.
Mhm.
Dobra. Nie wychodzimy teraz, ale dużo osób, dobra. Dużo będzie do odstrzału. <laughs> Dobra. Dużo będzie do odstrzału.
Może ja też będę mógł zajebać kogoś.
Zobaczymy. Kto przetrwa. Przetrwa tylko najlepszy. Dobra, gdzie ty jesteś? Where are you? Where are you?
Jesteś chyba po drugiej stronie. Tak, widzę cię.
O, gdzie ty? O, elo. Dobra, chodź tutaj.
Właśnie za tobą. Idę.
Tylko żeby znowu mi nie lagło, bo się wkurzę. <laughs> Bo będę cały czas tam. Nie, dobra, żartuję, ale dobra. Ani razu nie wygrałem jeszcze. Bo tych właśnie szyb nie wygrałem. To jest najgorsze według mnie. Chociaż da się to przeskilować, tak jak mówiłem. Po prostu na jedno skaczesz i potem od razu na drugie.
Czekaj, ani razu nie wygrałeś? Wydaje mi się...
W tej grze nie wygrałem ani razu. W sensie ani razu całą tą grę. Myślałem, że będziesz do odstrzału, ej, jak zacząłeś zlatywać. Według mnie trochę niepotrzebnie Niepotrzebnie czasami skaczesz według mnie, ale będziesz do odstrzału.
O nie.
Nie zabiło cię?
Nie.
Aż się dziwię szczerze. Bo wyglądało, jakby ci miała zajebać.
Jezu, ale legło delikatnie, ale dobra.
No. Mi też.
Tak jakby. Był dziwnie główka, tak się...
Zabiję tą obok typiarę. O, nie zabiło ją? Ona się dosłownie zaczęła ruszać. Tu jednego cheatera spotkałem, on się cały czas ruszał i miał to w dupie, ale ja nie rozumiem, jak można cheatować w Robloxie. To jest takie... Stop.
Teraz szybciej.
No, ona czasami szybciej, czasami wolniej.
Te. Zajdę. A, bo jestem blisko, to mogę mieć na nią wyjebaną, tak.
Myślałem, że cię odwali, nie? Tak się lekko ruszyłeś.
Ale wiesz co, jestem blisko, to ona raczej właśnie...
Nie zabijaj mnie.
O, wspiąłem się na drzewko.
Właśnie to jest śmieszne, nie?
Nice.
Że ona czasami z bliska nie zabija.
I Wiktor, wspiąłem się na drzewko.
Typ się cały czas rusza i próbuje mnie. Dobra, jest.
Wiktor, zobacz, gdzie jestem, na gałązce.
No. No wiem, oni tu się właśnie cały czas spinają ci ludzie.
Zobacz. O. <chuckles> Tu, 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 tu. Penetrujemy drzewo. XD.
No, ale ta laleczka taka creepy. Ej, czekaj, chodź się do miniaturki ustawić, chodź.
Jest.
Bo muszę twoją postać pokazać, chodź.
Okej.
O, tutaj. I się tak ustaw jak ja.
Czekaj.
O, w tą stronę.
Lecz. Możemy trochę odejść, nic się nie stanie.
O, tutaj.
Dawaj tu, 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 przy tej laleczce.
Gdzie ty? O tu, siema.
Za linią.
No.
Za linią.
U. Dobra, stoimy tak.
Robisz zdjęcie.
Czekaj.
Nice. Zrobiłeś?
Nie, jeszcze nie, stój. Bo tu cały czas latają ludzie.
Czekaj, to się ładnie...
To mnie wkurza. Dobra.
Zrobiłeś?
Jeszcze nie, chwilka, bo zrobiłem tylko tył. Jeszcze chcę góry zrobić, jak patrzę. O, teraz dobrze, jest.
To se oddal, nie? Będzie...
No już zrobiłem.
A... Nice. No i git.
Jeszcze ktoś został? Jest jedna osoba. <laughs> Ona dopiero chyba się obudziła. Przy ścianie stoi.
Ona właśnie idzie? Idzie, no rzeczywiście.
Idzie, idzie.
Tak.
Ale chyba jak jej się czas skończy, to idzie do odstrzelania, mi się wydaje. Chociaż dziwię się, że niektórzy właśnie nie są odstrzelani, jak się im czas skończy.
Mhm. Więc to, bo to trochę dziwnie działa.
Ja nawet jak podskoczyłem, to tak się dziwiłem, ej, to na mnie powinna zajebać, nie?
Uuu.
Nie zajebała.
No to jest właśnie tak, że czasami coś nie zalicza, mi się wydaje. Ta gra po prostu ma czasami błędy. Ale to w sumie zrozumiałe, nie?
Ale jak się ruszysz tak, że nie poczekasz cierpliwie, no to jeps, zostajesz.
O kurde. Obym miał coś cięższego niż kółko, bo ja cały czas mam kółko, dosłownie. Ja nie wiem, co mam zrobić, żeby nie mieć kółka. Jestem chyba zbyt dobry, że dają mi zbyt łatwe.
Kółko jest aż tak trudne?
Łatwe jest właśnie, zbyt łatwe. I dlatego chcę cięższe, no bez przesady, no ale chyba zasługuję na więcej.
A. No to gwiazda jest.
Co teraz będę miał?
Aha, no to wykrakałem i mam gwiazdę.
O! O kurde, mam gwiazdę.
Ja też. Wykrakałem.
Ja wykrakałem, bo powiedziałem, że chcę trudniejsze. Ale nie aż tak, ludzie.
Kurde. Wychodź, o.
Proszę mi tu nie przeszkadzać, ktoś mi tu w ogóle na ekran włazi.
Okej. Zjeżdżam.
Wypierda. Nie. Uff. A to nie jest aż takie ciężkie, szczerze.
I no.
Jak się naciska...
No nie jest, ja to zrobiłem szybko. <laughs> Miałem wyjebane w to.
<laughs> Ale wiesz, że możecie zabić po, jeżeli masz krzywo, z tego co wiem.
A?
No, bo były takie do strzału osoby.
Jednak mi zaliczało ładnie, że jadę, jadę, jadę i jest.
Ale to już po samym końcu, jak się czas skończy, możecie jeszcze odstrzelić.
No, no, no. Może.
Okej, zobaczymy, czy cię odstrzeli.
Bo jak nie zdążysz, no to też się może zabić.
Okej, nie odstrzeliło nikogo.
No i jest. Chowane.
Pora na połowanie! O siema. Nie będziemy się bić, prawda? Prawda?
Nie.
<laughs> A to takie traitor.
Raczej nie.
Chodź tu, kurwa.
No to jebnę ci będzie po sprawie.
Nie.
Hub.
<laughs> To było piękne. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty spierdoliłeś? Chodź.
Właśnie idę cię jebnąć, kurde. Gdzieżeż jesteś? A.
Tutaj jestem. Obok ciebie.
What?
No. Ale kijem się nie bijemy, bo się możemy zabić. Tego nie chcemy. Musimy przetrwać.
Okej.
Musimy przetrwać. Musimy razem linki robić.
Kurde.
Musimy razem linki robić, bo jak robimy osobno, to jest taka szansa, że któryś z nas umrze. Dobra.
O nie, kurde, pałka.
Nie, spokojnie, ja cię nie pobiję, tylko jak coś, to będziemy się obraniać, dobra?
Okej.
Musimy się obraniać albo kogoś wyeliminować.
Okej.
Najważniejsze jest teraz wyeliminować jak największą ilość osób, żeby za dużo nie było, dobra.
Ciekawe, gdzie jesteś, bo ja nie mam pojęcia. A, jesteś obok mnie.
Idziemy się pałować. Jeb. O nie, ktoś za tobą leci. Uważaj. Leci za tobą.
O nie!
Uważaj, uważaj. Uciekaj, uciekaj.
Spierdoliłem.
Bardzo dobrze.
Nie, no nie, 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 nie.
Uważaj, uważaj. Bo to zadaje naprawdę dużo. To zadaje po...
Już leci za mną.
No on jest jakiś popierdolony. Dobra, czekaj. Nie widzę twojego niku. Nie będę mógł cię uratować. Dobra, chyba cię widzę. Chyba wiem, gdzie jesteś.
Jesteś tu.
Nie, nie wiem gdzie...
Jebiemy ją.
O, jesteś, siema. Uważaj.
Jebiemy ją.
Tylko żebyś mnie przypadkowo nie jebnął.
No nie jebnę ci.
O kurde. Czekaj.
Chociaż nie byłem blisko. Tylko ja się bałem, żebyś ty mnie nie jebnął.
Ashona. O kurde, ucieka.
O, jest! O kurde!
O! Dobić go! Santi!
Ej, no trafiłem typiarę!
Kurde, chamie.
Kurde, kurde nie! Dobra, prawie. Ale lag był, dobra.
A może to są ci, trzeba tych typiarów w wiarze, co mają mało HP?
Ej. Czemu ja w ogóle... Ja w ogóle nie zadaję damage'a, nie? To jest najlepsze. Że ja w ogóle damage'a nie zadaję moją bronią. Gdzie ty jesteś?
O, zadało mi. Zadało mi.
A, ty się tam napierdzielasz.
Nie, ja zginę.
Gdzie ty jesteś?
Ja zginę. O, jednak nie.
Uważaj, uważaj, uważaj.
Ale goni mnie.
Gdzie ty jesteś?
Wiem, goni mnie.
Where are you? Ja cię nie widzę. A tu! Nie, to nie ty. Ty gdzie ty? Ty umarłeś? A nie.
Nie, żyję cały czas.
Gdzie ty? Ja cię nie mogę znaleźć.
Jestem na środku, centralnie.
A, jesteś, siema.
Właśnie próbuję zaklepać.
Dobra. Ja jestem tak gdzieś na bokach bardziej. Dobra. Teraz możemy się napierdzielać. Tak jest światło.
O, no to dawaj do walki.
O kurde! Nie! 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 Ale mi zadała dużo. O kurde! Nie, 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 nie.
Gdzie ty jesteś tak w ogóle?
Uciekłem. Jak najdalej.
Aha.
Bo dostałem mega damage. Pół HP mi zeszło. Jakiś typ mnie chciał.
I tak zostałem zabity.
O, jesteśmy razem? No nie!
Zatklepać.
Osobno. Ale gówno.
O, to szkoda.
Dobra, proszę cię rozwalić. Jak coś, to będziesz mnie spektatował.
Dobra. Kurde. O nie. Nie, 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 nie. Okej.
Musisz napierdzielać tą myszkę. Jest dużo osób, więc jest szansa, że przegramy.
O, nie umiem. Kurde.
Ponadto 1000 punktów nabijamy. Nie! Nie!
Prędkość!
Nie!
Napierniczamy!
Nie!
I utrzymaj znowu 1000.
Nie! Umieram! Fuck. Ale wy macie autoklikerów jakiś pierdolony.
Wszystko zeszło.
Nie jest, autoklikerów. O, jesteś.
Możliwe.
Wy tam nic nie robicie.
Albo O kurde, nie pomyślałem. Ja mogę jeszcze tabletę graficzną jeszcze.
Animacja ci się zbugowała coś. O!
Ej, tabletem graficznym będzie OP.
Przeniosło cię.
Ej, a może, Wiktor, może używają tabletu graficznego? No to jest mega wygodne.
Może? A właśnie mnie wywaliło.
Serio?
No właśnie to jest dziwne, że mogę cię spektatować, a niby wiesz.
O nie!
Kurde, teraz nie widzę, co robi.
A ja właśnie zdechłem. To było kurde dziwne, jak...
Serio umarłeś?
Znaczy, jeszcze na... Tak, jak spadłem, to jeszcze żyłem. Podskoczyłem, już nie.
Aha.
Się zbugowało, mogłem wstać i tyle.
Dobra, więc to na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Myślę, że wam się spodobał. Może jeszcze nagramy jakiś, może z kimś innym jeszcze. Więc no, fajnie by było.
A, i może co innego też. Fajnie by było.
Dobra, więc to na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie. Cześć, możesz się
Nara.